Słuchajcie, witamy wszystkich na kolejnym odcinku z, z serii właśnie tych mm, unboxingów oraz mm, wszystkich tych um, tutoriali i tak dalej oraz tych, no już nie, nie, ma, nie, przyszło, nie przychodzi mi nic do głowy.
Skrócona wersja. Witamy na kanale Świat Kostek kropka P L.
Właśnie, <laughs> a właśnie, dzięki. Wypadło mi to. Słuchajcie, dzisiaj sobie zaczniemy od... Nie, w sumie dzisiaj odcinek jest zadedykowany temu, yy, dla takich spo-, za-, dopiero początkujących osób, które zaczynają dopiero swoją przygodę z kostkami, oczywiście, albo chcą zacząć, to słuchajcie, od razu mirory wypadają.
Albo chcą zacząć.
Okej. Okay. Um, którą kostkę najlepiej wybrać na początek? Oczywiście piątka odpada jako trzecia, czwórka, no jeśli umiesz już układać, to możesz sobie kupić, ale
Ale na pewno nie na początek.
dobrze.
No dwójka.
Dwójka, no to jest oczywiście dwójka.
To jest troszeczkę prostsza kostka. A ja polecam zacząć od trójki, bo wtedy się przyzwyczaisz do troszeczkę trudniejszej rzeczy, a jednak bardziej popularnej.
No właśnie. To jednak jest trochę bardziej popularne. Dobra.
Okej, zacznijmy od najprostszej. Rubik's, yy, Rubik's, yy, Rubik's nie, on jest drogi, a są o wiele lepsze kostki.
Słuchajcie, właśnie Rubik's y, bardzo często się spotyka we wszystkich smykach i innych sprzedających empikach.
Hmm. Ale jak już macie to, jak już macie Rubiksa zwykłego, to, e, to nie kupujcie specjalnie nowej kostki, jeżeli chcecie mm, układać kostkę, chyba że chcecie ją układać już tak bardziej troszeczkę profesjonalnie, czyli szybciej.
Słuchajcie, V-Cube. Słuchajcie, V-Cube.
Druga kostka w sklepach. Często jest w Empiku.
Właśnie, V-Cube. Niestety nie polecam, ponieważ
Ciągle strasznie droga, pięćdziesiąt złotych.
właśnie, niby dobrze chodzi, no powiem, że dobrze chodzi, niestety ścinanie zakrętów jest w bardzo niskim poziomie.
No, jest na niskim poziomie.
Mm. Nie jest, oczywiście powinniśmy się na początku przyzwyczajać do koloru białego, a nie czarnego jako biały.
No.
Więc ja raczej nie polecam, a w ogóle jak chcielibyście jechać gdzieś na zawody później, to z taką kostką nie pojedziecie, ponieważ wszystkie kostki wypukłe oraz z logiem, które można wyczuć raczej do...
Z logiem, który można wyczuć tylko na blindzie, pamiętaj.
Tak, słuchajcie, a w ogóle kostki wypukłe nie są za... Nie można je do W C A.
Ale pro, planują je y, wprowadzić jednak.
Teraz słuchajcie, kostka Yuxin Little Magic. Oj!
Nie, może zacznijmy od tak zwanej lokalnej kostki, kostki z lokalnego sklepu.
A dobra. Z lokalnej... Słuchajcie.
E, zależy jaka to jest kostka. Ta, ta kostka, kostka tej jakości absolutnie się nie nadaje do układania.
Dokładnie.
Samo się zepsuło.
Słuchajcie, ja akurat wam nie polecam strasznie tej kostki. Polecam po prostu najzwyklejszą na świecie kostkę Moyu, Yuxin, no GAN raczej nie będę mówił, bo jest to kostka mega droga i dla już zaawansowanych.
To, to, to tak trochę, no nie, to po prostu to się banalnie rozpada. Więc przejdźmy już do tych dobrych kandydatów.
Słuchajcie, pierwszymi dobrymi kandydatem, może od tych jeszcze gorszych, jest kostka Moyu yy,
Moju, e, Moyu Cubing Classroom Speed Puzzle Competitively. Nie, czekaj, to jest Moyu M S osiem osiem zero siedem.
Nieważne, w takim pudełku. Bardzo dobrze chodzi, powiem wam, jest to kostka sprężynowa. Była to moja pierwsza kostka, słuchajcie, była to moja pierwsza kostka.
No nie, Rubik na początku.
Nie, nie, była to moja pierwsza kostka, którą ma sprężyny, bo wszystkie inne nie miały, no, która ma śruby regulacyjne i jest już naprawdę bardzo, no już po, poważnie podchodzącą do tej, do tego, mm, ludzie raczej powinni podchodzić do tego już poważnie, bo jest to dobra kostka. Moyu naprawdę jest drogą i dobrą firmą, ale
Aczkolwiek to nie jest wcale droga kostka.
to kosztuje czternaście złotych na Allegro, możecie sobie kupić. Bardzo proste.
A, jeśli chodzi o kostki, nie zniechęcajcie się, jeśli piszę Made in China, to naprawdę...
Każda kostka made in China jest lepsza od Rubika.
To akurat zgadzam się.
No tak, ale no oczywiście nie tak zwane z lokalnego sklepu.
No większość.
Słuchajcie, naprawdę dobra kostka, powiem, że bardzo każdemu polecam.
Większość.
Jest świetnie chodzi. No jak ja akurat ją sobie tak skręciłem, że trochę średnio ścina zakręty, ale powiem wam tak, bardzo polecam, naprawdę może ta kostka być. Drugą kostką jest oczywiście, może wezmę tą troszeczkę ładniejszą, jest,
Tak, to nie zużytam.
jest oczywiście kostka Yuxin Little Magic. Z serii Yuxin Little Magic kostki są świetne, byle jakie, bo są i dwójki, trójki, czwórki, piątki, nie wiem, szóstek jeszcze nie widziałem.
Magnetyczne, niemagnetyczne.
Magnetyczny, niemagnetyczny. Ja wam nie polecam magnetycznych na początek, bo możecie się później raczej zniechęcić. Powiem wam, kostka, która świetnie chodzi, akurat mi wpadła do wody, mm, no do wody, bardziej do mleka podczas jedzenia płatków, ale dobra, już nieważne. No, udało mi się ją wyczyścić, ale jak wiecie, niestety wyczyściłem ją ze smarem mm, i dlatego chodzi tak feeling. Będę musiał ją nasmarować, słuchajcie, ale dobra. Na początku tej, feeling tej kostki był tak świetny, że sądziłem, że już nic nie będzie mi lepszego potrzebne, dopóki nie usłyszałem o Ganie. Ale dobra, mm, o Ganie będziemy po-, powiemy na temat...
Oganie już było na tym kanale, ale recenzja też będzie za niedługo.
Tak. Słuchajcie, powiem wam tak.
A czekaj, już była w sumie.
Ym,
Przepraszam, bo wykręcimy nie w kolejności chronologicznej, co jest wrzucane na kanał.
słuchajcie, tak, powiem wam, że... Mm, kostka... Tak, zapowiem wam niespodziankę na, na pod koniec tego odcineczka. Mm, a jak nie, to w kolejnym. Piszcie komentarze, słuchajcie, dawajcie suby. Okej, nieważne. Jak podejść do speedcubingu? Oczywiście na początek nauczę się układać kostkę. Mm, jest to bardzo ważna zasada, bo jak pojedziemy na zawody i nie będziemy umieli ułożyć kostki nawet z takiego rozłożenia, to no cóż, nasza przyszłość nie jest zbytnio kolorowa. Mm, oczywiście pudełko od tej kostki wygląda tak. Jest to kartonowe, zwykłe pudełeczko.
Tylko do inne pudełka są w wersji hal-, Halczuk. To jest oczywiście wersja, gdzie ma tutaj w środku magnesiki.
A Halczuk to jest akurat autorskie strefy kostek, z tego co wiem, bo tam...
Tak.
Okej, nie będę mówić o tym człowieku, o którym miałem zamiar powiedzieć, niestety.
Dobra. Mm, oczywiście kostka również posiada śruby. Oj, słuchajcie, tutaj mi wystrzeliło. Kostka również posiada śruby, słuchajcie. Mm, śruby regulacyjne oczywiście. W środku jest bardzo dobrze zbudowana. No, rzadko mi się tutaj, jak bardzo rozkręcicie, to może będą te popy. Rolling popy znaczy się, ale popów mi się w życiu na tej kostce nie zdarzył żaden pop.
O, trzeba zaznaczyć, że jest to kostka bardzo luźna.
Tak. Na początku po wyjęciu z opakowania aż, aż za luźna była, więc trzeba troszkę podkręcić.
To jest przyjemne.
Jest idealna, więc ona kosztuje do dwudziestu pięciu złotych. Nie widziałem drożej, powiem wam, bardzo się opłaca i raczej powiem wam tak, stickersy polecam wam kupować, nie stickerlessy, yy, ponieważ z naklejkami mogą się troszeczkę psuć te naklejki i będziecie musieli kupić kolejną, kolejne te naklejki.
Stickerlessy.
A ja wam po- polecam takie stickerlessy.
Bardzo dużo speedcuberów używa stickerlessów.
Bardzo dużo speedcuberów, dokładnie. Kostka, oczywiście rozkład kolorów zwykły. Rozmiar jest troszeczkę mniejszy niż Rubik's, tam dwa milimetry chyba jest różnica. Oraz tutaj ta sama kostka,
Troszeczkę bardziej zużyta.
tylko troszeczkę bardziej zużyta oraz udało ci się nasmarować.
Nie, nie udało.
Um, słuchajcie, udało mi to się nasmarować. Słuchajcie, i zacznijmy tak może. Weźmy sobie tego Rubiksa. Ja nie będę pokazywał loga, bo coś jest z nimi nie tak. Weźmy sobie tego V-Cube'a, weźmy tego Moyu oraz weźmy Yuxinka. I te kostki, jeśli macie w domu którąś z tych kostek, to od razu powiem wam tak. Tą kostkę,
Na sam start, na sam start nie warto jest kupować kostki innej. Chyba że już się wkręcicie w speedcubing, to jakaś y, w miarę dobra kostka, nawet moju wystarczy, bo jak macie Rubiksa, to, to, to po prostu nie. To po prostu nie.
tak, tak, tak jak powiedzieliśmy, ta kostka niestety nie ścina zakrętów oraz nie jest dopuszczana do W C A. Ym, no oczywiście, jeśli macie którąś z tych kostek,
A W C A to jest World Cubing Association, to jest to wszystko, to jest to, to wszystko, co się zajmuje zawodami speedcubingowymi.
zawody speedcubingowe, słuchajcie. Dobra, słuchajcie tak. Już koniec gadania o tym. Słuchajcie, kostki. Ym, ważne jest... Ym, słuchajcie, może nie wiem, od czego zacząć. Dobra. Powiedzmy, że oczywiście tutaj kostki są bardzo ważną rzeczą, najważniejszą, jedną z tych najważniejszych. Jeśli macie jakąś Yuxin Little Magic, albo jakiegoś Yuxina Black Killing w domu, albo jakiegoś Gana nawet, bo niektórzy od razu z, z początku kupują Gany, to możecie sobie zostawić. Mm, bardzo proszę, możecie układać na tych kostkach. Jak macie Moyu, jak macie nawet...
Ym, no dobra, nie będę tego mówił. Jak macie Moyu albo te inne ShengShou i T D, wszystkie te chińskie firmy, jak najbardziej możecie pójść. I oczywiście widzicie, że mają coś takiego lub coś takiego i ścinają mniej, mniej więcej taki zakręt.
No to akurat był o, tak z... To akurat był tak zwany... Dobra, zapomniałem, jak się nazywało. E... Przyznaję się.
Słuchajcie, powiem wam, że kostki świetne. Temu nie można zaprzeczyć, bo są to kostki naprawdę wyjątkowo dobre. Powiem wam tak, no, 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 no. Kostka dobrze chodzi, a teraz troszeczkę feelingu tych kostek. Oczywiście ta kostka akurat ma teraz feeling szorstki, bo nie nasmarowałem ją, bo, bo wpadła mi do mleka, tak jak już powiedziałem. Ale normalnie ma tak świetny feeling, że aż stwierdziłem, iż nie będę niczego więcej potrzebował, aż do, aż do tydzień temu. Bo słuchajcie, tydzień temu zadziało się jakaś nowość w moim życiu i za chwilę wam właśnie o tej nowości powiem. To jest oczywiście o speedcubingu, o cubingu. Ta kostka macie świetnie, jak najbardziej. Yy, powiem wam za chwilkę tutaj troszeczkę, jak się... Yy, jak to się, słuchajcie, odczuwa w układaniu. Teraz jak ją sobie tak mieszam, tak mieszam, mieszam, tak szybciutko, szybciutko, to słuchajcie, powiem wam, że jest to świetna kostka, tylko coś czuję tutaj ścinki malutkie. Ale to ścinki są spowodowane tym, spowodowane tym, <clears throat> ponieważ ym, mamy tutaj trochę zbyt mocno skręconą kostkę. A tutaj jak? Wow, no tutaj oczywiście czuć różnicę. Kostka ścina bardzo duże zakręty i bardzo mi się to podoba. Ym, tylko uważajcie na rolling popy. Macie rozkręconą, mogą się zdarzyć rolling popy. Ym, powiem wam, że bardzo fajna kostka jest naprawdę. Świetnie. Słuchajcie, no sobie teraz ułożymy tą kosteczkę oczywiście. Takim podstawowym L B S-kiem myślę, że powinno tutaj, no nie?
I L B S to jest metoda, na której się powinniście uczyć na początek, naprawdę.
Ja raczej C F O P a nie polecam.
Znaczy to jest fajna metoda, ale już do układania szybkiego. Na sam początek nie. W życiu. Nie uczę się.
Słuchajcie, tutaj L B S-em właśnie.
A, i od razu mówię, że nie zrobimy poradnika na L B S, a przynajmniej nie w najbliższym czasie, bo tego jest tyle tych poradników już gotowych, że...
No właśnie, że, że już na bardzo dużo kanałów naprawdę możecie znaleźć takie poradniki. Jest ich tak dużo, nawet na angielskim YouTubie, jak i na polskim. Na każdym YouTubie jest chyba jak ułożyć kostkę Rubika. Bo to bardzo dużo osób to ten wy, wyrzuca tutaj właśnie na, na to, żebyście to oglądali. Słuchajcie, no jak najbardziej możecie oglądać, możecie coś się nauczyć. Mm.
Ale wam na początku polecam w ogóle yy, mieć kostkę, jakąś taką jedną z tych właśnie lepszych. Ja się na przykład uczyłem w ogóle układać na Rubiku. Serio, uczyłem się na tym, na tym Rubiku, co pokazywałem, czyli na tym oczywiście Rubiku się nauczyłem układać.
I tak jest lepszy niż mój Rubik.
Tak, jest to jeden z najlepszych... A właśnie.
E, mój Rubik akurat on jest na czterdziestolecie i on jest, chodzi bardzo podobnie do tego oryginalnego. E, tak samo topornie, tak powiem.
Słuchajcie, powiem wam tak. Ym... No niektóre Rubiki niestety chodzą dosyć średnio. Ym... Nie mogę im odebrać tego, że jest to firma jed-, jedyna, która ma takiej do oryginalnej kostki ma prawa. I szkoda, bo chyba myślę, że powinienem mieć GAN, a o Ganie, właśnie o Ganie będziemy mówili w kol... Przepraszam, już mówiliśmy.
Jak już mówiłem, kręcimy nie w kolejności chronologicznej, więc no to mam, no to może ten.
Dokładnie. Mm.
Powinniśmy się bardziej zorganizować wcześniej może.
Właśnie, niestety, za chwilę wam powiem o takiej nowince, która właśnie się zadziała w moim życiu. Taka, myślę, że bardzo fajna, bo będzie coś tutaj na, nie na odcinku, ale będzie na kanale o tym, więc naprawdę tutaj mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo ja na to tak mega długo, słuchajcie, czekam, czekam jeszcze, podkreślam, jeszcze czekam, ale już mam nadzieję, że niedługo. Jeszcze jakiś tydzień, dwa i już to coś będzie. Oczywiście, jak możecie się domyślić, będzie to kostka, ale za chwilę wam powiem jaka. Myślę, że o kostkach już skończyliśmy, bo nie, więcej kostek innych firm nie mamy. E, przy sobie oczywiście nie mamy.
Przy sobie oczywiście.
No oczywiście możecie wejść na strefę kostek, tam będzie jak najbardziej
To jest bardzo dużo kostek.
bardzo dużo kostek, bardzo dużo wszystkiego, słuchajcie.
Not sponsored.
Dobro, dobrze. Mm. Słuchajcie, więc powiem wam tak. No te, na, o kostkach teraz skończyliśmy. A ja wam powiem taką właśnie nowinkę, która się zadziała niedawno w moim życiu. Mój kolega kupił sobie Gana, jak wiecie, bo była już recenzja.
Unboxing był.
Właśnie. I powiem wam tak. Ja się długo z tym męczyłem, czy przypadkiem właśnie też sobie nie kupić Gana, czy kupić, czy się nie opłaca. Ale rzecz, siłą rzeczy ud...
Eee, a to czy się opłaca, czy nie, to, to jeszcze będzie.
w recenzji. Słuchajcie, i siłą rzeczy kupiłem Gana. Mój kolega ma Gana. <clears throat> Yy, już chciałem powiedzieć właśnie tego, co ja mam, to nie. On ma Gana trzysta pięćdziesiąt sześć X Numerical I P G. A ja wam powiem...
Znaczy jeszcze nie dostarczyli oczywiście.
Yy, nie, ty masz.
Ale jeszcze twojego nie, dos- nie dostarczyli.
No tak, jeszcze mojego nie dostarczyli, słuchajcie. A ja będę mieć Gana. Może większość właśnie słyszała, ale wyszukajcie sobie naprawdę, co to jest. Yy, może będziecie chcieli kupić, bo bardzo, bardzo gorąco polecam na GunCube Shopie.
Ale nie na początku.
Oczywiście nie na początku, ale na GunCube Shopie, jak już jesteście zaawansowani, to jak najbardziej. Tak jak ja, tak jak mój kolega. Już dosyć szybko układamy, kręcimy tymi kosteczkami. Słuchajcie, kupiłem sobie, już przejdźmy do rzeczy, bo chyba za chwilę będzie godzina.
E, kupiliśmy, kupiłem sobie e, Gana trzysta pięćdziesiąt sześć X.
No.
Uwaga, ty, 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 Infinity. Słuchajcie, Infinity, co to znaczy, że samemu mogę sobie zbudować kolory, samemu środek, magnesy.
Nie o tyle budujesz, to po prostu wybierasz i...
Tak, co po prostu wybierasz. Masz tam dużo do możliwości do wybrania. Słuchajcie, jest to bardzo fajna kostka. Polecam, przyjdzie z takim fajnym logiem, nie takim GAN, tylko specjalnym.
Unboxing będzie i podkreślam, że będzie, a nie, że już jest, więc y, ten.
Unboxing będzie, obiecuję. Teraz będzie, bo jeszcze go nie dostarczyli, więc słuchajcie, gorąco czekajcie, słuchajcie, czekajcie.
Chyba że oglądacie w listopadzie.
Um, w grudniu albo listopadzie przyszłego roku, albo za pięć lat, słuchajcie, to tak.
To pozdrawiam ludzi z przyszłości.
Um, powiem wam, że no, sam się nie mogę doczekać.
Czyli wszystkich. Ojej.
Tutaj zostawcie subskrypcję i mam, zostawcie komentarze również, że tutaj już naprawdę, czy też się nie możecie doczekać, czy może już ktoś z was ma takiego Gana, to opowiedzcie, podzielcie się opinią o tym Ganie, o tym wszystkim. A słuchajcie, na razie to będzie, myślę, że koniec tego odcineczka, a słuchajcie, za niedługo będą nowe odcinki i żegnam, elo, pa, do zobaczenia, oczywiście suby zostawiajcie i tak dalej.
Pa!
To elo.